Cześć, witajcie, z tej strony blackduck i dzisiaj zdobywamy troszkę skrapa. Raptem dziewięć skrapa potrzebujemy oraz dziewięć kij. E, jak to zrobimy, to odblokujemy nasze kochane kolce, które bardzo chcę zdobyć. Tak więc spróbujmy. E, lecimy już z bitewką. Zostawcie łapkę w górę i subika, gdyż e, no chcę zdobyć te pięćset subów, aby dostać partnerstwo od Gianni. Co dla, dla mnie ważna rzecz, a tylko wy mi możecie w tym pomóc. Ja sam tego zrobić nie mogę. Fajnie, jakby mnie gdzieś tu zespełniło. Może. Albo tu extraction point byłby mój. No nie wiem, zaraz zobaczymy. No powiedzmy, nawet. Nawet może być. Eee, wbijajcie także na Discordzika, link znajdziecie w opisie. Oraz jeżeli sami chcecie zagrać w War Thunder, link też znajdziecie w opisie. A my jedziemy. Oczywiście jest to w tej serii, przypominam, ja nie robię cięć. Jest tutaj całość filmu, bo tutaj często się dzieją różne rzeczy, więc wycinanie fragmentów byłoby bezsensowne, bo byłoby bardzo pocięte. A wiadomo, jak jest za bardzo pocięte, to też nie jest dobrze. Jest po nim pierwszy rage token, drugi rage token. No już dwa mamy. Dwa na dziewięć, więc całkiem dobrze. Dobra, jedziemy dalej. Widzę, że są jakieś kolczatki. To nie są kolczatki, tylko co zapary, zapory przeciwczołgowe. Ale dobra, ciśniemy tutaj bokiem i zakręcamy. Pamiętajcie, staramy się nie pokazywać za bardzo, żeby pierwszemu zobaczyć przeciwnika, a nie żeby pier- przeciwnik zobaczył nas. Zdawało, że coś się dzieje? Miejmy nadzieję. Bo nie chcę czegoś złapać, bo jestem niedaleko w miarę extraction zona. Potrzebuję tylko troszeczkę skrapa, a resztę bym inwestował w pancerz. Oczywiście. Chciałbym... Mam trafienie, powiem. Eee! Hold up! Ja kogoś tutaj widziałem.
Ja cię widzę, kolego. Oj, nieładnie. Próbował się na mnie zaczaić, kolega. Mam widzę skrapa. dwadzieścia pięć skrapa. No i nice. Widzę, że kolega tutaj expił długo. Więc ja biorę to i stąd spadam. Zrobimy sobie przejazd tędy. I przejdźmy o tam, o, dokładnie, pod górkę. Zaraz zobaczymy, czy się uda. Jakby się udało zekstraktować, to byłoby już świetnie. Są cztery rage, rage pointy. I dodatkowo dużo skrapa, który będzie nam też potrzebny, w razie czego. Się przyda na pewno. O, tak to ujmę. Bo być może uda się nam jeszcze profilowe zgarnąć. Jeszcze pod profilowym bym spróbował podekspić. To jest też ważny element tego wydarzenia. I przede wszystkim fajny. Pewnie bym sobie go zaraz założył, jak go zdobędę. Jeśli go zdobędę. To jest cenna rzecz. O, jakiś mocny strzał był. Nie wiem, czy to nie był ten, ten. Nie wiem, jak się nazywa. Ten czołg. Rhino chyba? Muszę się nauczyć tych eventowych nazw pojazdów. Albo wreszcie wgrać normalną nazwę tego pliku. Zawsze mi się przydało. Najpewniej mniej. Więc to się też pewnie zrobi. Eee... Dobra. Jesteśmy już bliziutko, miejmy nadzieję, że nic nas nie zaatakuje teraz. Jeżeli dojedziemy na spokojnie. Idziemy prawie dziewięćdziesiąt na godzinę, więc być może się uda. Się uda już. Połączenie z serwerem przerwane? Chwila, chwila. Dlaczego miałem przez chwilę coś takiego? A, najlepsze. Dobra. Fajnie jakbyśmy zgarnęli troszeczkę tych pięknych przedmiotów. E, ale może być to ciężko wykonalne. Ale spróbujemy.
Nie wiem, jakim cudem gościu jeszcze żyje tam. Naprawdę nie wiem, jakim cudem gościu jeszcze tam żyje. Ja ci nie mam żyć, bo potrzebuję kij, przepraszam cię kolego, ale... Rozumiesz, potrzebuję rage tokenów bardzo. Gdzie on jest? Przepraszam cię, ale potrzebowałem tego bardzo. Rapid się przyda pewnie. Dobra, lecimy. Żeby załadować kolejne. No, przeładowanie chwilkę jednak trwa. Dobra, mamy już sześć map tokenów, być może zaraz będzie osiem. Tam był pancerz, który ja bardzo chcę. Ale tu też był gościu, którego ja się bardzo boję. No właśnie. No i dobrze się go bałem, no ale mamy osiem. Eee, tak więc jest już dobrze. Jeszcze jeden kill tylko. Jeden ee, map token. Nawet nie kill. Może wra... Idealne. To teraz jeszcze kogoś zabić. Nie zdało. To może być bardzo dobry round. To jeszcze jednego ko- Mamy to. Mamy to. Mamy to. Jeden w zapasie.
Ktoś strzela do mnie chyba. A naprawmy to, bo to jest całkiem istotny element pojazdu. Transmisja. A, ja już stąd spadam w ogóle, okej. Jedna informacja. Pokażmy, że się gościa nie boimy i stąd spitalamy. Token. Dobra, ja w ciebie lecę. Zostawię cię tam. Spróbuj mnie nie zawieść, kolego. Nie wiem, który do mnie... A, tamten. Da, na szczęście... Ee, o kurde. Ale kolega dostał... A może on mnie nie widzi? Chyba mnie nie widzi. Dobra. Ja tamtemu pozwoliłem żyć. Po pierwsze, dlatego, że chcę być miły, a po drugie, dlatego, że za mną jechał bossfark, tak? Bo ten z podwójnym działkiem. No i wykorzystałem go tak troszeczkę jako tarczę żywą. A mianowicie bossfark, jak go zobaczę, zacznie w niego strzelać, nie we mnie. Go bardzo spowolni. To da mi czas na ucieczkę. Pamiętajcie, nie zawsze idziemy po killa. Czasami lepiej jest poczekać. Aż ktoś tego killa zrobi za nas na przykład. Owszem, nie zawsze. Nie mówię, że zawsze. Kurde, ale mnie rzuca. Miejmy nadzieję, że nikogo nie spotkam. Będę tutaj jechał. Spróbujemy tutaj przy ściance podjechać kawałek. Może nikogo akurat nie będzie. Nikogo nie ma. Dobra. I do extraction zona. Jak widzicie, ja koledze pozwoliłem żyć. Może... Nie wiem, szkoda, że nie napisał chociaż dzięki, ale no trudno. Ja mu daję żyć, niech on żyje.
No i dobra, drugi ekstrakt. Świetnie. trzynaście wyciągnęliśmy rage tokenów. Więc tak naprawdę możemy nawet wyciągnąć jakiegoś takiego kolegę i spróbować coś wyciągnąć jeszcze, na przykład stąd. E, dobra. To jedziemy znowu pod plate'y. Próbujemy plate'ów wyciągnąć więcej. To jest bardzo dobry run. Jak na razie jest świetny. Wyciągnęliśmy skrapa, ile chcieliśmy. Wyciągnęliśmy troszeczkę e, pancerza. Okej. Wyciągnęliśmy e, dużo rage tokenów. Przynajmniej tyle, ile na razie potrzebowaliśmy, bo oczywiście będziemy potrzebować więcej, żeby odebrać całą resztę, którą chcę odebrać na pewno. Ale niestety czasami trzeba odpuścić. I jeden jeszcze ma token, jak widzicie. Ładnie wyciągnięty z wraka, bez robienia kilo. Świetnie. Czy już nam się tak naprawdę ten pojazd zwrócił? No i jedziemy dalej. Ciśniemy do przodu. Eee, tak, zaraz powinniśmy już mieć czyste pole widzenia tutaj na tyły, w razie czego, żeby mieć zabezpieczone. Okej, nic, nikogo nie widzę, to znaczy, że jest w miarę bezpiecznie. Jedziemy tam. Tam na razie nikogo nie widzę. Jak będzie kogoś widać, to oznacza, że będzie trzeba się strzelać, ale na razie jest spokój. No, zgiń! Dziękuję.
Złapał się mnie kolega. Jakie dwóch załogantów zabitych, jeden ranny, zniszczona transmisja, zniszczony silnik. Prawie wszystkie włazy, uszkodzona amunicja, uszkodzone koła. No i tutaj mnie rakiety uratowały. One, ile one mają penetracji? A one, a. Z pięciuset metrów mają najwyższy, tak. Znaczy one się najpierw rozpędzają. To jest pierwsze kilkaset metrów. Potem osiągają prędkość szczytową. I walą za dużo, a potem znowu zwalniają, okej. Okej, ma to sens nawet. Eee, dobra, tam widzę coś, lutu. Widzę pancerza też. Nic. Dobra, to idziemy do extraction pointu już chyba. I jeszcze troszeczkę skrapa. No i dobra, gituwa. Przyda się. Wolałbym pancerz, ale się przyda skrap. Chociaż mam jeszcze ponad minutę. Może jeszcze coś zlutujemy troszeczkę. Też te beczuszki tutaj. No i świetnie, pięć armora. Przyda się. Pojedziemy do Extraction Zone'a. I przeżyliśmy ładnie. Cztery mat tokeny kolejne. Bardzo dobry run. Bardzo dobry run. Mówiąc szczerze, jest wręcz perfekcyjny. E, No może nie perfekcyjny dobrze, ale e, jak na warunki, na, jak na runy, które potrafi się mieć, to on jest naprawdę dobry. Jeszcze no to dwadzieścia sekund przed czasem się tu jeszcze skampimy troszeczkę. Nie chcę tego robić, no ale Wracaj na pole bitwy, spokojnie. Panie Wiesiu. Już jestem na polu bitwy. O, właśnie, o tu chcę. O. I siup. I jest extraction. Świetna runda. E, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. E, według mnie był to dobry run. Wy ocencie w komentarzach, jak według was było. dwieście siedem armora, czterdzieści coś skrapa. To jest dobry wynik i w tym momencie odbieramy ulepszone armadillo na maksa. E, piękny pojazd, wygląda ładnie. E, jestem ciekawy, jak działają te rakiety. Mm, no i czy są, czy są realnie warte tego, mm, co dostaniemy. Ale tak czy inaczej tak, zaraz dostaniemy nasze Rage tokeny. To są, przepraszam, myślałem, że są mad tokeny. Myli mi się ta nazwa. I odblokujemy tą piękną rzecz. Tak więc tak, jedyne co nam zostało tak naprawdę do odebrania, poza tym, to jest ta ikona profilowa oraz to te dwie rzeczy. E, oczywiście tej ikony jest dalej troszkę grindu, potrzebujemy jeszcze sto osiemdziesiąt armora i ciul tego wszystkiego pozostałego, w tym sześćdziesiąt elektroniki, e, osiemdziesiąt vehicle partsów i sześćdziesiąt scrapa. No jeszcze kili będzie trzeba dużo ponabijać, bo teraz odbieramy wreszcie kolce. Mamy to. Bardzo ładne. To co? Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądają, to zapraszam do filmu, w którym to będę pokazywał. I do kolejnego.